O, nawet Orange Box pokazuje tutaj, jak jesteś w, T- w T F-ie tego w zakładce, że masz kupione inne. Wow. Faktycznie to wszystko podłączone do source'a. Dobra, to w sumie jestem ciekaw tego, jak teraz kupiłem Orange Boxa, czy teraz normalnie dostanę te nagrody, co były za Orange Boxa? Bo dobrze, jak dobrze pamiętam, na pewno jest budget, że jest do zdobycia, ale coś poza tym? O, faktycznie coś się dostaje. Dowód zakupu. Z innej półki nie poda... Co? Ja po prostu dostałem kosmetyk? Jaka to jest git, ale... Serio? Za Orange Boxa to się dostaje? Chyba że po prostu muszę jeszcze raz się... Chociaż dobra. O, dobra, ogólnie o to chodzi z tym filmikiem. Filmik polega na tym, że wbijemy sobie na M V M-a. Tylko nie ten treningowy, a ten zwykły. To jest, dos-, dos-, znaczy Man Up, chyba to się jak dobrze pamiętam nazywa poprawnie. I mam ten jeden ticket tutaj i jeszcze chyba mam rzędzik chyba tutaj? Nie, tutaj. Tutaj mam jeszcze ten rzędzik dodatkowych ticketów. I teraz chcę sobie sprawdzić w ogóle, jak to wygląda, bo nie miałem w ogóle okazji nigdy sprawdzić, jak to w ogóle wygląda. Więc sobie wezmę, ogarnę. I tu jest tak, tu jest wycie kropy, stalowa pułapka, mecha silnik, dwa miasta, pozyskiwanie sprzętu. Ale widzę, że w sumie chyba sobie zacznę może od średniego, no bo jak wezmę na ekspercki, to to się wywalę, a to to mógłbym sobie wziąć, ogarnąć. Wiesz, misję. No i pokazuje mi, że mam osiem... dziewięć złotych to kosztuje. Dobrze, to przynajmniej trochę staniało. O matko. To są, to pokazuje napady, które są ukończone? Dobra, wezmę Coldtown. Może będzie dołączyć do gry w toku. No ja powiem wam, tego, że święta w sumie miałem zawaliste. <laughs> Znaczy jeszcze, nie, jeszcze, jeszcze mi się skończyły, ale śmiesznie mi, śmiesznie mi się zaczęły. U mnie nie dość, że brat wrócił, to jeszcze mi kupił prezent i kupił mi Watch Dogsa dwójkę. No śmieszna sprawa, że Epic już dawał Watch Dogsa dwójkę, Uplay dawał Watch Dogsa dwójkę, też za darmo. Więc mam trzeciego Watch Dogsa. Czemu pokazuje, że jest ukończony jeden? Albo nie, w sumie ja to źle zaczynam. Bo sobie jest mała szansa, że ktoś będzie na średnich. Wezmę dowolna. Szukaj. To też, żeby nie było. Ja sobie dosłownie odpaliłem przed chwilą nagrywanie i pomyślałem sobie, hmm, a może bym sobie coś nagrał, mimo tego, że jeszcze Shakes nie zmontowałem, no bo powiem wam, że materiał z Shakesów u mnie wyszedł słabo, ale no wrzucę, no bo też to w sumie jest takie, taki dodatkowy materiał dla mnie, co było. Ale cholera jasna, wiecie jak beznadziejnie poszło na tym, na moim głównym koncie z W pięćdziesiąt pięć?
Ty! W pięćdziesiąt osiem. Jeśli mi się pomyliłem. Na głównym koncie z W pięćdziesiąt osiem poszło mi dobrze, a najlepiej poszło na multikoncie. Też to jest jeszcze jedna śmieszna sprawa. No i dobra, tak jak patrzę, nic się nie zmieniło. Jak chodzi o zakładkę. No nic, nic dziwnego. Bo jak dobrze pamiętam, chyba ludzie mówili, że podobno ticket nalicza się dopiero wtedy, gdy skończysz misję. Nie w momencie, kiedy dojdziesz do misji, tylko dopiero jak skończysz misję, to dopiero ci niszczy ticket i daje ci itemy. Więc w sumie to jest nawet dobre akurat zrobione warunkowo, no bo wyobraźcie sobie kupić pięćdziesiąt ticketów, zrobić tylko jedną misję i stracić przy tym dwanaście. To byłoby naprawdę tego chaos, by nawet ludzie by specjalnie siedzieli po pięć godzin wtedy. Żołnierzy, medyk, demo, pyro. Snajper jest potrzebny, ale ja nie potrafię. Mogę wziąć po prostu skauta z swoim sprzętem. Więc ja nie wyobrażam sobie tak. Eee, dwa razy speed. Chociaż nie, to jest łatwe. No to speed. Jeszcze jeden damage, raz podskok. Jak coś jeszcze gram na stock hadzie. Może zainstaluję faktycznie lepszego H D, bo tak jak widziałem, bardzo im poprawiało niektórym jakość, a niektórzy poprawiało jeszcze faktycznie, że jeszcze mniej się grało. To mówię, że tak to większość osób po prostu kosmetyki ma jakieś. Bo tak to widzę jednego inżyniera i widziałem tam demo, że miał. No i się zaczyna. Może oni mieli tam w trakcie? Nie. Nie mieli już w trakcie. To jest druga fala. Matka, sześćdziesiąt osiem pominięta, ale dobra. Dam radę. Znaczy do, do stoki, no to akurat jest bez problemu. Zwłaszcza z tymi. A, po to się zbagował model im. Nie, to są większe. A bo to są fisty, no tam. Bo jak fisty to są większe, zapomniałem o tym. Bo to można znaczy, że mają więcej H P. Powiem tak, ja tak naprawdę, że teraz mam rodeo. Bo naprawdę jak gram zazwyczaj... Jak zazwyczaj gram scout, scoutem, to naprawdę mam niezłe rodeo na klawiaturze. Jest szpieg. Gdzie szpieg? Nice. Z pominiętych póki co jest dobrze, jak jest na zieloną cyfrę, no to jest git. Mam nadzieję, że nie ma żadnych pominiętych. Bo chyba żadnego osiągnięcia w ogóle za granie M V. No zagranie Mann upa nie ma, no to niestety nic akurat nie dostanę takiego ciekawego, ale w sumie, jeżeli bym dostał tego zawieszkę. Nie, czekaj, nie, za średnio się nie dostaje chyba zawieszek. Zawieszki dopiero się dostaje, jak tego się skończy operację. Widzicie. E, dobra, to jest na pewno, to będę chciał. Czy na pewno chcę to, a nie dać sobie regeneracji? Nie, w sumie regeneracji nie ma za bardzo sensu, a za to bym dołożył po prostu odporność na odepchnięcia. No tak, to jest git. Matko, spojrzałem się. Ej. W ogóle teraz spojrzałem, że ma tego wybitego faktycznie zęba. Jak, jak, tak jak na trailerze do medyka.
W ogóle mnie tego zastanawia, czemu ludzie naprawdę Gunslinger'a na tego, na M V M-a. Chyba że to jest taka broń, że tak naprawdę jest przydatna, jeżeli grasz dwóch ręków. To serio tak dla mnie dziwne. Nie wiem, ja zawsze grałem z tego Wranglerem? Nie. Jak się nazywał tego? No ale wiem, to mi się myli tego. Myli mi się często nazwa. O fuck. To poszło dopiero nie pomyśli. Ja muszę monę zabrać. Yy. Monę, monę, monę. Chodź tu. Dobra, tu będę medyk patrz. Nie chcę, żeby się zestakował, więc nie. Yy. Monę, monę, monę. Moje. Dobra, no i git. Jest czysto, widzę, że też zabrać tamtego. Zaraz pozbieram szybko. U, ten też. Hyc. Nie blokuj. Zbieraj. Gdzieś padło. Nie widzę. Uj. Gdzieś jeszcze forsa leży. I forsa leży i nie wiem gdzie. Tu jest. Ale to nie jest to. Tam też leży. Nie. Nie. Nie chcę stracić tego staku na, na forsie. I. No dobra, jest git. Nice. Póki co forsy nimi jesteśmy git. O, no i mamy zero, świetnie. U, u. Zrobiłem. U. Jak to mi się podobało. Na szata padłem? Czy ja miałem sterylowa? Nie zauważyłem. Oni mają specjalistę od rakiet, to mogą dostać takiego mocnego bezpośredniaka.
Bonnie's friend! Come, visit friend!
Co ja zrobiłem? Właśnie bezpośrednio sobie, bezpośrednio sobie wpisa, wpisałem sposób na łatwą śmierć. Dobra, forsa, forsa, forsa. Jest, nie pomina. Nie o to chodzi. No i dobra, i teraz z resistów będą giganty znowu tego. Będzie paru demo. Na ogień nie dam rady jeszcze dołożyć, ale na skok sobie przynajmniej dodam. Nie wiem, co się dzieje. U. Ale lepszy pomysł.
No to nie myślę. Eh, nie zdążyłbym na, na to. Znaczy nie zdążyłbym. No, że ma sens spory. Mm, pierwszy pyro. O nie, pistolet sygnałowy. Chociaż ciężko mi trafić. <laughs> Tak jeszcze przypadku nie miałem. Ja miałem czasami sytuację, że na M V M healowałem szpiega, ale nie mu da. O, jest heavy. Ojej. O, dorwałem go. Bez amunicji to nowi. Dawaj się, dawaj. O, jest box. Ojej. Nie, zostaw mnie. Nie. Nie. A! Zerwałem. Mam cię. Miałem problem z celowaniem mocny. Nice! No i dobrze mi faktycznie idzie na tym, na skaucie. Miałem chyba tylko trzy zgony. Chciałem powiedzieć dwa, ale zobaczę na szybko, że trzy miałem. No to by to, to kupić teraz. Będziesz do mnie z infinitką. No to akurat tu będę mieć trochę gorzej. Ale w sumie i tak mam odporność na odepchnięcia, krytyki też odporny jestem. No do Monajty nie ma nic. Regenerację mogę sobie raz dokupić, to mi pomoże. W sumie ładowanie mleka. Szybsze, no to szybciej będę mógł tego milknąć. To akurat to się przyda na gigantów. Dobry, da, dobra, jeszcze tylko N G. W ogóle właśnie nawet powiem, że jak chodzi o Heavy'ego albo na przykład o tego, o niektóre nazewnicy, to zauważam, że tak. Niektórzy trzymają się faktycznie, mówią po prostu inżynier, niektórzy mówią inżynier gaming, niektórzy mówią N G M, a niektórzy faktycznie mówią po prostu, po prostu inżynier. Ale też osoby, które mówią po prostu inżynier, jest mało. Zaraz zebrane. Gdzie ten jeden poleciał? Po co tam poleciał aż? Chyba że chciał dasznąć jakoś we mnie, ale nie widzę tego. Gdzieś piętnaście dolków zniknęło.
Gdzie jest piętnaście dolków? Gdzieś piętnaście dolków, że nie widzę, nie wiem gdzie. Teraz pięć dolków. A, tam jest. Nie, to nic nie... Pominąłem, chyba że tutaj... Nie, przecież mogą znikać forsy, przecież widziałem, jaka jest animacja palenia. Ej, idzie świetnie. Oprócz tamtego sześćdziesiąt, sześćdziesiąt osiem pominięty, to jest git. A sobie tak nówki nie chciałem. Bym jeszcze dostał osoby, które faktycznie pierwszy raz M V M grają. A tak, to to jest tylko jeden, co demo jeszcze dobrze ogarnia. Zaraz. Te giganty to były chyba... To są chyba piętnujące. Z ogniem to chyba były piętnujące. Ale też dam radę. Bez testu spowolnienie. Żywność ataku też się przyda mi raz. Wysokość skoku. Jest już maksymalny na tego. No prawie maksymalny, bo sobie zabrakło mi piętnaście dolarów. O! Ej, faktycznie może to działa coś takiego, że tego, że pierwszego ceku wybrałeś sobie dzisiaj grałeś, to faktycznie może dostać item od niego. No to scout obozownik drugi to nie wiem, czy będę mieć jakieś testowanie ciekawe, ale przydatny fakt. A już ostatnia fala, no to git. Zresztą trzymam A, więc jest git. Bo chyba powinniśmy dać radę utrzymać A. A plusu nie dostaniemy, bo ni- niestety pominam dolary. Kiedy byłem, kiedy nie byłem. A. Nie. To jest bombą od razu. Nice. Buff banery. No ale dam sobie radę. Resisty robią swoje. Nie, pominął cztery dolary. Nie zauważyłem. No i dobra. Teraz tak, ten dostali zasięg. Akurat co by się przydał moim koledze. Ten kosmetyk dostał. No akurat spoko. E, słabo. Piekąca palba i teraz będzie mój pierwszy. I ja dostanę... A żaden test chyba nie miałem. Ale tak git. A i tu się też znak dostaje, a to git. Miałem. No trudno. No ale przynajmniej coś się przerobi na złom albo na tego, na token.